Proszę Państwa, droga widownio, to film edukacyjny na temat poszukiwania szczęścia, albo też wytwarzania szczęścia, a może po prostu budowania szczęścia. Ostatnio zostało mi powiedziane, że mam głos dobry do podcastów. Być może chodzi o to, że aparycję, jak to się mówi, radiową. Dlatego chętnie nagrałabym ten film tak, żeby nie było mnie widać, ale najwyżej później wykasuję dźwięk. Dlatego zaraz zaczynamy. Stąd to przygotowanie w ciemności. Uwaga. trzy, dwa, jeden, start. Okulary są dla zachowania większej anonimowości. Pierwotnie miałam wystąpić w kominiarce. Niestety okazało się, że nie jest ona tak twarzowa. Podejrzewałam, że będzie. Zatem zaczynamy. Zastanawialiście się zapewne, czego potrzeba, aby wytworzyć szczęście. Myślę, że jest to rzecz bardzo prosta. Otóż bierzemy przygotowany wcześniej poprzednio papierek po cukierku. Zwijamy go. Chowamy. Bierzemy następny rekwizyt, którym jest papierek po cukierku. Bierzemy, chowamy. Następnie przeszukujemy pole widzenia w poszukiwaniu materiałów odpowiadających za wytworzenie naszego pudełka szczęścia, ponieważ jest to przewodnik do it yourself, jak wytworzyć pudełko szczęścia. Następny znaleziony materiał również po naszej lewej stronie, tej od serca, jeśli dobrze pamiętam, jeśli mamy serce, to ciągle szukamy. Być może to o to chodzi. Następny materiał, który przyda się nam do budowania naszego pakietu szczęścia, to co wyciągnie maszyna losująca? Jest to papierek po cukierku. Zwijamy, odkładamy. Następnie oko dostrzega Biały papier. Czy biały papier się nada? No to już zależy od tego, jak chcecie, żeby wasze szczęście wyglądało. Czy chcecie, żeby wypełniał je biały papier? Prawdopodobnie było w nim coś, co zasłużyło na uwagę, stąd znalazło się na biurku. Ale czy chcecie wypchać szczęście swoje białym papierem? Budować na białym papierze? No, to już zależy od Was. Ja je tutaj wstępnie przetworzę w maszynie zgniatającej szczęście i odłożę do naszego pudełeczka. Cóż tam mamy dalej? Hmm. Wygląda mi to jak papierek po cukierku. Już wiecie, co z nim robimy. Magia? Był papierek? Nie ma papierka. Było szczęście? Gdzie jest szczęście? Odpowiedzcie sobie na to sami. Wkładam do naszej maszyny budującej. Szczerze mówiąc, poszukiwanie materiałów budulcowych, a w zasadzie nie poszukiwanie, ponieważ przygotowałam je już miesiąc wcześniej, także wyobraźcie sobie, ile szczęścia się tutaj odbyło, ile szczęścia miało to miejsce, ile szczęścia tu zalegało na tym biurku. Dobrze, że podgląd jest tylko na ścianę, a nie na to szczęście dookoła, bo to mogłoby być za dużo. Robiłam wątek, ale się resetujemy. Zauważyliście zapewne pewną tutaj e, prawidłowość. Zatem sięgamy w przeszukiwaniu terenu i niespodzianka, kolejny papierek po cukierku. Myślę, że mogłabym tych papierków jeszcze tutaj trochę znaleźć, ale no jednak lepiej mieć ten przewodnik krok po kroku wytworzony, bo widzicie, co się wydarzyło. Pokazał się biały papierek. Biały papierek, który jest tylko wypełniaczem, który mógłby nam po prostu rozdmuchać to całe szczęście w niwecz. Tutaj coś się działo. Nie ma dopisku, że jest impreza. Nie ma żadnego dopisku praktycznie. Można wypełnić taki papier czym się chce. Można tu na przykład dmuchnąć intencję. Można próbować wysypać coś, że może się jeszcze coś znajdzie, może coś jeszcze z tego zbudujemy. Może jakieś zanieczyszczenia. No, można wiele rzeczy zrobić z takim papierem. Nie trzeba go zgniatać w ten sposób. Można go skręcić. Tylko trzeba uważać, żeby temu szczęściu łba nie ukręcić, no bo będzie wtedy nieszczęście. Ale na szczęście ten tutorial <clears throat> nomen omen pokazuje, jak wszystko zrobić krok po kroku i wytworzyć. Dokładamy, dokładamy na kubkę szczęścia.
Szczerze mówiąc, mogłabym tutaj jeszcze wyciągać tę rękę i wyciągać i wyciągać co chwilę jakieś szczęście gdzieś tam z boku by się znalazło. No zobaczmy, co tutaj mamy dalej, żeby nie było. Czy to jest papierek po cukierku? Czy to jest składowa szczęścia? No, to już od Was zależy. Czy chcecie sobie dorzucić? No powiem, powiem, co to jest jabłko. To jabłko. Tutaj do naszego zbiorniczka, do naszego pudełka magicznego, żeby być może z tego jabłka jakiś ferment powstał. Czy jabłko nie wchodzi w składową szczęścia? To myślę, że to jest temat do poruszenia na następnym wideo. Także no nie powiem, co ja z tym jabłkiem robię. Coś tam się z jabłkiem stało, gdzieś ono sobie poszło, a gdzie sobie poszło, to tylko ja wiem. Rączki mam tutaj. Następna rzecz. Czy to jest papierek po cukierku? Mogłoby się wydawać, prawda? Ale to, to jest szczęście samo w sobie. Czy ze szczęścia można zbudować szczęście? Czy wkładając pudełko ze szczęściem do pudełka, które ma wytworzyć szczęście, nie spowoduje jakiejś implozji, kolizji, czy to szczęście, które już tu jest, które jest gotowe, że tak powiem, do spożycia, należy umieszczać w zgniatarce? No, to jest kolejne pytanie, które pociąga za sobą egzystencjalne przemyślenia, sekcje filozoficzne. Ja bym powiedziała, że szczęście można po prostu w tej formie odłożyć sobie na boczek, poczekać, aż opuści wkład swój domek i później z tego to papierka po cukierku budować nasze imperium szczęścia. Dlatego odłożę sobie to szczęście na później, być może na drugą część filmu. Szczęście idzie tu, ale później wróci, jak wyłączę kamerę. Co mamy dalej? No, żeby już nie było tak monotematycznie. Czy to jest papierek po cukierku? No, być może, być może. To by było dobre. Maskowanie może lepsze niż okulary. Następnym razem o tym pomyślę. No, jest to pewnego rodzaju papierek po cukierku. O, ale czy przyniesie on szczęście? Czy to, co się w nim znajdowało, jest faktycznie uszczęśliwia nas? Kota nie uszczęśliwiło. Mnie też nie uszczęśliwiło. Można ryzykować, można kuchmacić, można dodawać soli, pieprzu, goryczy, zgorzknienia, rozgoryczenia, ile się chce. Czasami takie szczęście nawet lepiej smakuje. No, odcinek czwarty, wytwarzanie pudełka dla zaawansowanych. Chwilowo odkładam, żeby nie mieszać, bo jeszcze się można tym szczęściem zakrztusić. Cóż mamy dalej? Bardzo ważna rzecz, bardzo przydatna rzecz. Również odłożona wcześniej na potrzeby tego filmu instruktażowego.
Nie jest to papierek po cukierku, ale jest to również opakowanie, które zawierało coś energetycznego. No teraz już nie zawiera. Wyładowało się, miało iść do wyrzucenia, ale czy baterie są nam potrzebne do szczęścia? Czy przy takiej ilości papierków potrzebny jest nam jakiś napęd? No, ja uważam, że tak. Ja uważam, że tak. Można budować, można robić. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, niedługo w dwudziestym drugim. Stawiamy na nowoczesność. Ruch, ruch, ruch. Działanie, działanie, działanie. Baterie lecą do naszego pudła. No, może ostatnia rzecz już. Śrubokręt wielozadaniowy. W części szóstej filmu posłuży on nam za dokręcenie śrubek szczęścia, stukanie po kantach szczęścia, przecinanie wszystkich zależności, które nam się wcześniej tutaj pojawiły i trudności, które przeszkadzały nam wytworzyć szczęście, w najgorszym wypadku jako argument ostateczny tego, że kula powinna się skleić. Czy dokładamy go do środka? No nie, bo to jest to narzędzie. Jest to narzędzie, jest to narzędzie nieskładowa, nie jest to składowa szczęścia. Może być to składowa innych rzeczy, ale nie szczęście. Odkładamy. Last but not least. Papierek z zawartością. Zatem, jeśli nie chce Wam się wytwarzać szczęścia z pokazanych wcześniej elementów, można sięgnąć po gotowe rozwiązania. I w ten sposób, w każdym razie, o, czy tutaj widać, czy widać, jak jest szczęście nam ucieka. Tak długo, jak trzymamy tutaj szczęśliwe kuleczki, granulki na dłoni, można powiedzieć, że trzymamy szczęście we własnych rękach, a przynajmniej w jednej ręce. Tym akcentem pozwolę sobie zakończyć pierwszą część filmu. Budowanie szczęścia metodą zrób to sama, zrób to sam. Samo się nie zrobi, chyba że dostatecznie długo będzie leżeć i coś ciężkiego na nie spadnie, zgniecie, ugniecie i przyniesie nam do domu. No ale to się rzadko zdarza. Proszę, oto draża. Zapomniałabym jeszcze o jednej bardzo ważnej składowej szczęścia, ale to nie tylko dla koneserów, aczkolwiek koneserzy docenią poszukiwacze, mianowicie opakowanie po cukierkach zawierające orzeszki ziemne. Można się częstować, można, ups, no, komputer sobie poje, dzielić się tym szczęściem z innymi. Nie trzeba naprawdę wiele do tego. Wystarczy znaleźć fajny papierek zawierający szczęście. Może być smażone, niesolone. Może być w polewie czekoladowej. Może być w, no, polewie. Niestety wrogie siły uniemożliwiły mi nagrywanie dalszej części poradnika o szczęściu i wymienianie, czym może być szczęście orzeszkowe obtoczone, więc powiem na szybko. Papryka, papryka chili, wasabi. Ostre, ale co kto lubi, może być takie ostre szczęście też, dlaczego by nie. Czekolada, już chyba wspominałam, i sos barbecue, no, nowomodne, takie trochę szczęście dla tych takich, właśnie takich, no cóż. I moje ulubione szczęście, szczęście o smaku serowym. Nie jest to to. Szczęście o smaku serowym jest dosyć trudno spotykalne na rynku, trzeba je zamawiać specjalnie przez internet, ale można sobie wytworzyć własny miks szczęścia. Osobiście preferuję, niedawno wytworzyłam, jest to, ups, no cóż, chyba nie jestem w stanie pokazać mojego miksu szczęścia, gdzie tu się i widać, o, jest widać miks szczęścia. Jest to szczęście orzeszkowo-ziemne klasyczne w połączeniu z szczęściem czekoladowo-rodzynkowym. Także kończę poradnik. Jeśli chcecie usłyszeć więcej o szczęściu, jak je samodzielnie zrobić, więcej tematów jakichś, może chcielibyście też poruszyć, albo żebym ja raczej poruszyła. Dajcie znać w swoich myślach, może je jakoś odbiorę i przeczytam. Tymczasem mój komputer mówi, że nie ma miejsca, być może właśnie z powodu tego szczęścia tutaj, gdzie budowałam, to się nadbudowało na twardym dysku i tak obciążyło komputer, że on już nie ma siły, mówi kolejnego filmu ci nie gra, nie nagram, nie zapiszę, po prostu zrób coś z tym, zrób coś z tym, zrób coś z tym. Przytłaczająca fala szczęścia miała miejsce i tak to się właśnie dzieje.